Ustawianie lasera. Start. Otwieramy klapkę. Ta wartość w tej chwili nas nie interesuje. Nas interesuje, żeby z run przejść na A D J, adjust, nie? Robimy to przy pomocy tego i pojawia nam się pomarańczowy. Mamy w tej chwili siedemset, a chcemy mieć tysiąc pięćset.
Tysiąc pięćset.
W prawo. Prze-, przeleciałem. Cofnijmy. Już blisko. trzynaście, dziesięć, osiem, jeden. Jest tysiąc pięćset. Zatwierdzamy, wciskając tutaj. Mryga. Jest tysiąc pięćset. I z powrotem wracamy na pozycję run. Ciach.